Stop! Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Could you please... Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry, jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko, jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść.
No!
Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Proszę się rozejść. O matko! Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob! Co ci się stało? O nie! Potrzebuję cię! Mam cię! Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co tu się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze, spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki, i em and emsy. Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Yy, nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Nadchodzą słodycze. Nikogo tu nie ma? Świetnie. Oto pudełko, proszę. Wow. Ekstra. To wszystko dla ciebie. To ja, Bob, patrz. No cześć, ale niespodzianka. Dziękuję. Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę. Cześć, cześć. Ale pyszności. O nie. Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność. Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skittlesy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę.
Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegnij, biegnij. Moja ręka. Bob, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skittlesy. Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skittlesy. Żadnych przekąsek. Przechodź. Oj, coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę. Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. Naprzód do słodkiego zwycięstwa! O, doktorze, dobrze, że jesteś. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Yy, nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest okej. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę. Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem, prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało?
Hmm.
Eee, e, muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coś tu jest nie tak. Chwila, co to jest? Słodycze, wiedziałam! Ej, złapała mnie! Zabieraj mnie stąd szybko! Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź.
No!
Mam tu już całą skrzynkę. Simsalabim, och piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie? Przejdę niezauważony. Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo, jestem szczęśliwa. Co to jest? Ale fajna czapka, aż chce się tańczyć. Twix mój ulubiony. Popatrz, jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi? A oto i ukochana szkoła. No i jesteśmy. Co to za masakra? Karaluchy? Wszystko zepsute.
Co my tu będziemy robić? Nie chcę tu mieszkać. Ojej, patrz na tego wielkiego karalucha pełzającego po moim łóżku. Chyba wiem, co robić.
What?
Wyrzucimy wszystko, co stare i zamówimy nowe meble. Będę miała o taki pokój. Patrz, odjazdowy, co? Jaki ohydny kolor, zaraz oślepnę. Trzymaj się z tym z daleka. Ja zrobię sobie taki pokój. Mroczny i wyblakły, zamknij to. Stylowy. Mam zamiar kupić dużo fajnych rzeczy. O! Ktoś już dzwoni do drzwi, otwieram. Proszę wejść. Ojej, to moje półki. Dzień dobry, proszę tędy. Jestem taka szczęśliwa. Jaki piękny biały regał. Ile rzeczy można tu zmieścić. Łóżko dla mademoiselle gotowa. Zabawki też na swoich miejscach. Ostatni akcent.
Nice.
Zostało tylko postawić rybkę. Poduszki na miejscu. Gotowe. Ojej, dziękuję bardzo. Jesteście prawdziwymi fachowcami. Teraz to naprawdę piękny pokój. Jestem taka szczęśliwa. Przestań. Witaj w świecie kolorów i dobroci. Uzbroję się w taśmę klejącą, trzeba działać. Co ona wyprawia? Trzeba oznaczyć terytorium gotowe. Co to ma być? Nie wchodź na mój teren. Rączko, przynieś mi pudełko. Pospiesz się, mamy dużo pracy. No wreszcie. Pokrywka niepotrzebna. Co my tu mamy? O, czarne deski. Co ona tak hałasuje? Ja na razie rzucę tutaj, a tej potrzebuję. Rączko, nura do skrzynki po wiertarkę. Daj mi to. Będę zaraz wiercić. Śrubka i jeszcze jedna. To wszystko. Jestem prawdziwym fachowcem. Rączko, podaj mi zszywacz. Dzięki. Zamierzam zrobić baldachim nad łóżkiem. To zajmie tylko kilka minut. Teraz dekoracje. Wezmę troszkę kartonu i przykleję go do ściany. Będę miała tu oświetlenie. Rączko. No dalej. Co jest? Utknęłaś? No wiesz co? Zawsze są z tobą jakieś problemy. Dobra, sama sobie poradzę. Wezmę ten puf.
I przykleję go do kartonu na ścianie. Tak jak chciałam. Wyszła mi mięciutka ściana. Ale czegoś mi tu brakuje. Rączka. Ty to masz głowę.
Okay.
Racja, potrzebuję sprayu z czarną farbą. O tak, wspaniale. Szare chmury poprawią mi nastrój. Powieszę jeszcze tylko zasłony. I mój wspaniały, ponury, koszmarny pokój gotowy. Ale przerażający widok. Dodam troszkę dekoracji, ładnych czarnych rzeczy. I oczywiście globus. A tutaj powieszę moją huśtawkę.
All right, all right, all right.
Jestem z siebie dumna. Tam, taram, tam, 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 tam. Co to za okropne odgłosy? Nie słyszę mojej muzyki. Spojrzę, co się dzieje. No dobra, wezmę głośnik i mikrofon. Tak, piękny różowy mikrofon. Zaśpiewam moją ulubioną piosenkę. Ustawię tylko tutaj i działa. La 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 la. Co tam się dzieje? Wiem, jak zlikwidować tę niedogodność. Uwielbiam głośną, wesołą mu...
What?
Dlaczego światło zgasło? Co się stało? Teraz wykonam mój ulubiony taniec. Ponury taniec. Aha, w porządku, zaczekaj chwilkę. Co? Znowu światło? Kto je włączył? Gotowe. Rączko, natychmiast do mnie. Trzeba coś z tym zrobić, do dzieła. Co? Ej, nie, nie dotykaj tego! Spadaj stąd! Puść! Zostaw to, ostrzegam cię. Nie ma mowy! Ojej, rączka wpadła do akwarium, zaraz utonie! Uspokój się, nie dramatyzuj. Idę z tobą. O nie, utonęła! Chyba żartujesz. Przestań panikować, żyję. Wyciągnęłam ją. Wszystko okej, tylko trochę mokra. Ale fajna kostka Rubika. Udało mi się ją ułożyć. Oj, zgłodniałam.
Oh.
Zaraz zamówię sobie coś pysznego.
Okay.
Świetnie. Wkrótce przyjedzie. A ja w tym czasie? Ojej, już są! Hurra, moje zamówienie. Witaj, wejdź proszę.
Let's go!
Postaw tu moją lodówkę. Do widzenia. Ale fajna. Sprawdźmy, co tam jest. Ojej, wszystko, co zamówiłam. Moje ulubione żelki.
O tak, jakie pyszniutkie i słodkie. Niam, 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 niam. Ja też jestem głodna. Rączko, przynieś mi coś do zjedzenia. Co ty tam masz? Co to takiego? Mam nadzieję, że sok pomidorowy. Mmm, niezły, niezły. A to co? W sam raz. Słodkie żelkowe oczy. Uwielbiam je. Wymyśliłam coś. Nabiorę Enid. Enid, patrz. Ale pyszne, co? Ojej, to straszne. Uwielbiam jeść oczy. Wednesday, co ty wyprawiasz? Skończyłam jeść swoje i zaraz zjem twoje. Straszysz mnie, co? <laughs> Tak, strach cię obleciał, co? Nieważne, to nie było śmieszne. Dokończę swoje żelki. Wow, zaraz będzie dyskoteka. Lustrzana kula jest super. Będę tańczyć do białego rana. To daje tyle światła. Powieszę ją tutaj. Odjazd. A to moja ulubiona lampa. Powieszę też lampeczki. A teraz włączam. Ale fajnie, dyskoteka. Zadzwonię do przyjaciół. Cześć! Słuchajcie, urządziłam imprezę. Zapraszam was. Mam tu kryształową kulę, można potańczyć. O, już są. Lecę otwierać. Patrzcie, jak tu fajnie. Zrobimy selfie? Patrzcie, ekstra, co? Tak. Zróbmy sobie jeszcze fotkę. Prawdziwa impreza. Fajnie, co? A co tam się dzieje? Wygląda przerażająco, ale rzućmy okiem. Co to może być? Tylko cicho. Czego chcecie? Czy to duch? O nie, wiejemy stąd! Wolę siedzieć w swoim kąciku, przepraszam, że przeszkodziłam. Mam lusterko i jakąś fajną różową szminkę. Poprawię sobie makijaż. Tak, teraz wyglądam o wiele lepiej. Rączka, co ty tu robisz? Jeździsz na desce? Nic ci się nie stało? Idziesz do domu? No to pa. Muszę skończyć swoją powieść przed terminem. Niewiele mi już zostało. Jeszcze kilka rozdziałów i będę mogła wysłać ją do wydawcy. Rączko, zejdź ze mnie. Czego chcesz? No dalej, pokaż. Nie, nie mam teraz czasu. Zostaw mnie w spokoju. Spadaj stąd, zajmij się sobą.
Jakie fajne cienie do powiek. Co to? Rączko, co się stało? Wygoniła cię. Przestań! Odczep się od moich włosów! Co tam się dzieje? Nie mogę się skupić. To znowu ty, Rączko. Koniec z tym. Chodź tu, łobuzie. Wsadzę cię do klatki za takie zachowanie. Nie wolno tak robić. Właśnie tak. Ojejku, jakie biedactwo. Wypuść ją, proszę. Nie bądź taka okrutna. Chodź tutaj, uratuję cię. Nie kłóćmy się już, dobrze? Zgoda? Przybij piątkę.
Yes!
Pa, pa. Dziękuję bardzo. Odczep się ode mnie. Wednesday, jesteś taka dobra, dziękuję. Ma pierwszeństwo. Co tam jest? Niebieska huba buba. Ale super. A ty co masz? Ja też mam coś pysznego. O nie.
What?
To lizak z karaluchem. Fuj, to okropne. Jak ja to zjem?
P U.
A, ktoś tu ma pecha. Daj mi spokój, Jane. Poradzę sobie bez twoich żartów. Wow, to jest bardzo smaczny lizak, ale z paskudnym karaluchem w środku. Muszę tylko zjeść wszystko dookoła i zostawić karalucha na patyku. Dziwna jesteś. Dobra, a ja mam tu pyszną hubę bubę. Muszę ją jak najszybciej spróbować. Niebieskie jedzenie jest super. O nie, zjadłam całego lizaka i nie zauważyłam karalucha. Oliwia, przestań krzyczeć, zjadłaś karalucha? Mam naprawdę dobrą gumę, a ty przeszkadzasz mi się nią cieszyć. O nie, Jane, masz karalucha w balonie. Co? O nie, fu, co karaluch robi w moim balonie? Przecież go zjadłaś. Jestem cała w gumie. Karaluch wciąż jest na mnie? Zdejmij go! Szybko! Przestań się śmiać! Co jest pod tym kloszem? Oliwia, wszystko zepsułaś. Chciałam zgadnąć. Spójrz, pasują mi niebieskie oczy. Jane, mniej gadaj, a więcej rób. Pospiesz się i jedz. Ale jesteś nudna. Mam też kolorową posypkę, super. Skosztujmy teraz tych słodyczy. Mmm, pyszne. Uwielbiam to. Wow, w środku jest słodki syrop. Rewelka. Co tak patrzysz? Podnieś swój klosz. Wow, mam jakieś różowe smakołyki. Jeszcze ich nie próbowałam, ale jestem pewna, że są bardzo dobre. Mmm, naprawdę, naprawdę pyszniutkie. Zjem wszystko. O nie, Jane, pomóż mi! Zakrztusiłam się! <clears throat> Pomoc Jane już w drodze. Czujesz się lepiej? Tak, dziękuję za uratowanie mnie.
Co ty tu masz? Zaraz się dowiemy. To Mentos. Całkiem fajne, co? Uwielbiam Mentosy. Ciekawe, co ty dostaniesz. I ciekawe, czy to będzie takie pyszne, jak moje niebieskie jedzenie. No sprawdź już. Mam coś naprawdę fajnego. To kask z Fantą. Wow, ciekawe, jaki ma smak. Zaraz się dowiem. Już czuję, jak bąbelki lecą przez słomkę prosto do mojej buzi. Ma truskawkowy smak. Mogę spróbować? Nie ma mowy. Tak? W takim razie mam dla ciebie niespodziankę. Myślę, że twój napój gazowany ma za mało gazu. Dodajmy mu troszkę. O nie, co się dzieje? Dlaczego wszystko pieni mi się w ustach? Nie mogę tego powstrzymać. Oliwia, podrzuciłaś mi coś? Jestem cała mokra i brudna, ale to była bardzo fajna fontanna. Otwórzmy w tym samym czasie. Wow, jakie pyszności! To dżem wiśniowy i różowy jadalny papier. Jane, dostałaś taki sam, ale niebieski. Ale super! Wow, ten dżem jest taki słodki. Jest naprawdę dobry. Jane, czy to na pewno jadalny papier? O, mój jest o smaku truskawkowym. Muszę wymyślić coś ciekawego. Już wiem, posmaruję wszystkie słodkim dżemem, a potem zwinę. I będę miała truskawkowo-wiśniową słodką roladę. No to mogę próbować. Wygląda nieźle, ale dobre. Ja też mogę tak zrobić. Tylko chcę narysować kotka na moim papierze. O tak, ale słodziak. Muszę go szybko spróbować. Zwijam.
I've got it!
Ale dobre. No prawdziwa uczta. O nie, mój papier się skończył. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Wezmę jeden z twoich arkuszy. Tylko się nie denerwuj. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Kto wygra, będzie mógł zjeść papier z dwoma rodzajami dżemu naraz. Wow, świetny pomysł. Postawiłam kółko. Teraz ty. O, jesteś mistrzem w tej grze. Ale nie poddam się tak łatwo. A co ty na to? Wygrałam! Hurra! Zjadam pyszny papier i wszystko inne. Nie taki był plan. Mogę otworzyć? O, to pyszny sok i kubeczek z galaretki. Ale fajnie. Już czuję, jakie to będzie pyszne. O tak, zgadza się. Pyszniutkie. Naleję więcej do mojego kubeczka. Ciekawe, czy będzie smakować tak samo. A może jeszcze lepiej. Mmm, jest pyszniejsze. Oliwia? Au, obudź się. Stacja Prawdziwe Życie, otwórz klosz.
O jacie! Ale smakołyki! Różowa wanna? Ale z czym? O, czy to musująca posypka? Wygląda niesamowicie. Teraz napełnimy całą wannę. A co to za kąpiel bez wody? No tak, to Jane ma sok. Jane, podzielisz się ze mną sokiem? Ekstra, dzięki. Zobaczmy, co się stanie. O jacie, ale się pieni. Jak prawdziwa kąpiel z bąbelkami. No szybko próbuj. No z wanny to ja jeszcze nie piłam. Niesamowite. Dzięki za podzielenie się. Słuchaj, a może dasz mi troszeczkę posypki? Dzięki. Ciekawe, jak to będzie smakować. O jacie, to jest przepyszne. Jak szumi. Muszę to przegryźć kubeczkiem z galaretki. Ale dobre. I jakie zabawne. Zagrajmy w grę, co? Nie chcesz? No dobra, to ja otworzę pierwsza. To żelki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ale super! Muszę to zjeść. Żelki są pyszne, a dżem? Przekonajmy się. Tu jest jakaś instrukcja? Dobra, spróbuję tak. Ale dobry. Mimo że troszkę kwaśny. Zaraz zrobię sobie malutki torcik. Ostrożnie posmaruję wszystkie warstwy. I mogę próbować. Ale słodziutkie i jednocześnie kwaśne, podoba mi się. Jane, teraz ty. A ja mam ogromnego cukierka Nerds.
Cool.
Od dawna chciałam takiego spróbować. To najpyszniejszy niebieski cukierek na świecie. Jane jest takim apetytem. Może warto dodać nieco kwaskowatości. Nałożymy teraz troszeczkę dżemu na jej słodkości. Będzie się tak śmiesznie wykrzywiać. Ale pysz. Dlaczego to zrobiło się takie kwaśne? To nie powinno takie być. Ty to zrobiłaś. Dodałaś swojego kwaśnego dżemu. No całkiem fajnie. Pojedynek na palce. Kto wygra, otwiera pierwszy. Pokonam cię! Hurra! Zwycięstwo jest moje! Co ja tu mam? O jacie, to czupa czupsy z toaletą? Czupa czupsy są pyszne. I takie ładne. W końcu niebieski to jest piękny kolor. O, jest też kolorowa posypka. Zanurzmy czupa czupsa w posypce i spróbujmy. Mmm, ale dobre. Troszeczkę kwaśne, ale lizak pozostaje słodki. Ale fajne. Też chcę trochę. Dasz mi spróbować? No i dobra. A co ja mam? O jacie, to pierścionek z lizakiem. Przymierzę go. Podoba mi się. Przymierzę go. Pasuje mi. A teraz spróbuję, jak smakuje mój diament. Ale pyszności. Co to jest? To moje, Jane. Spróbuję i ci powiem. Wyleję ten dżemik na mój lizak.
Ojej, to jest kwaśne, ale całkiem fajne. Ja też chcę, Oliwia, mogę spróbować.
Please.
Wiesz co? Mam pomysł. Wymieszajmy to, co? Polejemy się nawzajem moim kwaśnym dżemem i zanurzymy wszystko w twojej posypce. To powinno być super kwaśne, ale bardzo smaczne. O jacie, to jest naprawdę, naprawdę kwaśne. Ale nie da się od tego oderwać. Pyszności. No, fajnie to wymyśliłaś.